Historia jest na wyciągnięcie ręki. Odkryj z nami tajemnice przeszłości. Piąty odcinek poświęcony jest legendarnej Świętosławie, znanej jako Sigurda Storrada, żyjącej w mrocznych wiekach Europy. W epoce rozbitej Europy, pełnej wojen i intryg, życie Świętosławy, młodszej siostry Bolesława Chrobrego, wyłania się z historii niczym niezwykła legenda. Ta niezwykła kobieta, której los zasługuje na najlepsze dzieła literackie i filmowe, pozostaje zagadką dla historyków. Jej imię znane jest pod różnymi skandynawskimi przydomkami. Świętosława, zwana też Astrid, Gunhildą, a najbardziej znana jako Sigurda Storrada, przeżyła życie niczym epicki film. Urodziła się w sercu Słowiańszczyzny, w rodzinie kształtującej losy Polski. Od najmłodszych lat była świadkiem i uczestniczką wielkich wydarzeń. Ta nieustraszona księżniczka, córka Mieszka Pimere, została królową aż czterech krajów: Szwecji, Danii, Anglii i Norwegii. Jej życie było pełne pasji, władzy i okrucieństwa, nie ustępującego najbardziej bezwzględnym europejskim władcom. Temperament pełen dzikiej determinacji i bezkompromisowości był jej siłą i przekleństwem. Świętosława miała wyraźnie dominujący charakter, który nie mógł powstać znikąd. Bez wątpienia odziedziczyła go po kimś z rodziny. Historycy uważają, że na ukształtowanie jej osobowości mogła wpłynąć jej ciotka Adelaida. Poświęćmy jej kilka słów. Nadużywała alkoholu i potrafiła jeździć konno jak rycerz. Nawet podczas napadu furii jedna kobieta zabiła mężczyznę. Jej ręka była we krwi. Lepiej, gdyby szalona myśl znalazła ukojenie w cierpliwości. Tak pisał znany niemiecki kronikarz T T M o ciotce Adelaidzie, siostrze Mieszka Pierre. Wizerunek Adelaidy stworzyła Iwona Kingler. Cytując książkę, Kingler twierdzi, że Adelaide, siostra pierwszego historycznego władcy Polski, Miała niezwykły temperament. O istnieniu Adelaide, potwierdzając jej rzeczywistość, pisze Oskar Balcer. Bez wątpienia Gea, oprócz Harolda, miał także żonę Adelaide. Adelaide, siostra Mieszka Pierwszego, nazywana była Białą Księżną, co oznaczało piękną damę, symbolizującą urodę i silny wpływ na świat. Źródła podają, że Adelaide wyszła za mąż za węgierskiego księcia Geę, znanego jako Gea Wielki, okrutnego władcę. Mieli syna Wajka, który później został świętym Stefanem Pierwszym, pierwszym królem Węgier kanonizowanym przez Kościół katolicki. W książce Drapieżny ród Piastów Sławomir Lesniewski pisał o dwóch wielkich kobietach, podkreślając ich wyjątkowość i siłę. Wróćmy do Świętosławy, bo to właśnie o niej jest ta historia. Świętosława urodziła się przed rokiem dziewięćset siedemdziesiątym drugim. Szacuje się, że Świętosława urodziła się około roku dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Taką hipotezę przedstawił profesor Gerald Labuda w biografii Mieszka Pierwszego. Dokładne ustalenie daty urodzenia Świętosławy jest trudne, podobnie jak w przypadku wielu postaci tamtego okresu, nawet tych dobrze znanych. W średniowieczu narodziny dziewcząt nie były uważane za tak ważne jak narodziny chłopców, co wynikało z patriarchalnego charakteru ówczesnego społeczeństwa. Większą wagę przykładano do dziedziczenia linii męskiej, ponieważ mężczyźni nosili nazwisko i kontynuowali rody. W momencie narodzin Świętosławy nikt nie mógł przewidzieć, jak ważną postacią stanie się w historii. Świętosława znalazła się w typowej dla kobiet tamtego czasu sytuacji, gdzie jej pragnienia ustępowały politycznym decyzjom rodziny. Losy wielu księżniczek były kształtowane przez decyzje męskich członków rodziny, a nie przez własne wybory. Mieszko Pierwszy, ojciec Świętosławy, używał jej jako narzędzia dyplomatycznego do wzmocnienia swojej pozycji międzynarodowej. Strategiczne małżeństwo Świętosławy z królem Szwecji Erykiem Zwycięskim miało zabezpieczyć wschodnie granice państwa Mieszka. Celem było powstrzymanie ekspansji Haralda Sinozębego, króla Danii, który dążył do rozszerzenia swoich wpływów. Mieszko był świadomy, że bez potężnych sojuszników jego szanse na skuteczną obronę terytorium Pomorza Zachodniego byłyby znacznie ograniczone. Eryk, choć był już w podeszłym wieku i cierpiał na problemy psychiczne, uważany był za ważnego, strategicznego sojusznika w walce o władzę. Pomimo rozpowszechnionych plotek o jego stanie psychicznym, Mieszko nie pozwolił, aby przeszkodziły one jego planom i celom dyplomatycznym. W ten sposób Świętosława stała się pionkiem w politycznej grze, odzwierciedlając realia tamtych czasów, kiedy małżeństwa zawierano dla wzmocnienia wpływów. Uczucia osobiste Świętosławy nie były brane pod uwagę przez Mieszka. Młoda dziewczyna była zakochana w młodym norweskim księciu, co przeczyło politycznym interesom ojca. Romantyczna więź Świętosławy była głęboka, ale nie miała znaczenia w świetle politycznych kalkulacji jej ojca. Olaf był przystojnym i odważnym młodzieńcem, który mógł wydawać się atrakcyjnym kandydatem, choć jego królewskie pochodzenie budziło wątpliwości. Istniało przypuszczenie, że Olaf nie był bezpośrednim potomkiem Haralda Czerwonego, ponieważ ten był zbyt stary, by być jego ojcem. Najprawdopodobniej Olaf pochodził z mniej znamienitej rodziny, co podważało jego status i prawa do tronu. Świętosława mogła pochodzić z norweskiej dynastii lub być awanturnikiem, który znalazł schronienie na Rusi, regionie pełnym skandynawskich wojowników i awanturników. Pomimo kontrowersji wobec Świętosławy, jej uczucia do Olafa były prawdziwe i głębokie, niezależnie od jego statusu czy pochodzenia. Decyzja o jej małżeństwie z Erykiem Zwycięskim, królem Szwecji, została podjęta przez Mieszka, który nie liczył się z uczuciami córki. Mieszko kierował się wyłącznie pragmatyzmem politycznym, ignorując osobiste uczucia Świętosławy, by umocnić swoje wpływy i sojusze. Eryk Zwycięski, przyszły mąż Świętosławy, był władcą naznaczonym licznymi konfliktami i wojną, znanym z przydomka Segers Sal, zawsze zwycięski. Jego liczne wojny odcisnęły piętno na zdrowiu psychicznym, pogłębiając stan, który można nazwać obłędem. Zdrowie Eryka budziło wątpliwości co do długości jego życia, lecz zdążył założyć rodzinę ze Świętosławą. Para doczekała się dwójki dzieci, córki Holmy oraz syna Olafa, który później został znany jako pierwszy władca Szwecji, Olaf Sky Konung. Pewnego dnia Eryk, oddany starym nordyckim wierzeniom i dotknięty obłędem, postanowił złożyć w ofierze swojego syna Olafa. Decyzja ta była motywowana rzekomym nakazem Odyna, boga wojny, który miał wskazać Erykowi tę straszną drogę. Ten akt śmierci symbolizował biblijną historię Abrahama i Izaaka, gdzie Abraham był gotów poświęcić syna na wolę Boga, dopóki anioł nie powstrzymał go w ostatniej chwili. Świętosława, stając wobec szaleństwa, traktuje groźby Eryka z absolutną powagą. Ona, matka gotowa na wszystko, by chronić syna, podjęła swoją decyzję. Wybór między życiem syna a życiem męża, który stał się okrutnym szaleńcem, był dla niej jednoznaczny. Postanowiła działać, zdając sobie sprawę z poważnych konsekwencji. Świętosława realizuje swój plan z zimnym rozsądkiem i niesamowitym cynizmem, nie okazując ani słowem, ani gestem swoich zamiarów. Nawet gdy Erik publicznie ogłaszał swoje ofiary, ona milczała, a w końcu Erik zginął z rąk Świętosławy. Następnie rozpuściła plotkę, że śmierć była dziełem Odyna, aby nadać wersji wiarygodność, i rozkazała podpalić świątynię poświęconą Odinowi. Twierdziła, że pożar wywołał Thor, bóg burzy i piorunów, w akcie zemsty za złe zamiary Erika. Po tragicznej śmierci Erika Segala Świętosława, młoda wdowa i królowa Szwecji, stała się najbardziej pożądaną partnerką w królestwie. Jej status i władza, które mogła zaoferować przyszłemu mężowi, przyciągnęły do dworu wielu pretendentów. Wśród nich byli zarówno młodzi szlachcice, jak i starsi magnaci, z których każdy żywił nadzieję na sojusz z królową. Świętosława nie zamierzała cierpliwie znosić obecności zalotników pragnących zdobyć jej rękę oraz władzę z nią związaną. W jej sercu wciąż tliła się miłość do dawno niewidzianego Olafa. Zaloty były dla niej nie tylko niepożądane, ale wywoływały u niej ataki szału. Świętosława nie wahała się używać skrajnych środków, by pozbyć się nadmiernie natarczywych adoratorów. W jednym z najbardziej drastycznych przypadków kazała podpalić łaźnię, w której dwóch zalotników, w tym Harold, król z północy Nor, kąpało się. Ich tragiczna śmierć miała być ostrzeżeniem dla innych, zbyt nachalnych kandydatów do ręki królowej Świętosławy. Działania Świętosławy, choć budziły strach, paradoksalnie wzmacniały jej pozycję w oczach poddanych. Nadano jej przydomek Storrada, czyli dumna. Ten przydomek odzwierciedlał obraz niezłomnej władczyni o żelaznej woli i zdolności skutecznego rozwiązywania problemów. Nikt nie odważył się zadawać pytań o okoliczności śmierci Eryka. A porywcza wdowa była postrzegana jako potężna i niepodważalna figura na szwedzkim dworze. W sercu Świętosławy, mimo upływu lat i dramatycznych wydarzeń, uczucie do Olafa Trygona nie wygasło, lecz rozgorzało z nową siłą. Teraz pragnęła związać swoje życie z ukochanym Olafem, którego pamiętała jako młodzieńca, pełnego nadziei i odwagi. Życie pełne przygód z czasem bardzo się zmieniło. Otrzymał tron Norwegii, ale droga do władzy była trudna i wyboista. Po porażce w walce z Jarlem Honem Olaf został zmuszony do opuszczenia Norwegii i przez pewien czas przebywał na wygnaniu. Jego działania budziły niepokój u Światosławy, chociaż możliwe, że postrzegała to jako walkę przeciwko Pomorzanom, z którymi nie czuła więzi. Olaf w sojuszu z przyszłym królem Danii Svenem Widłobrodym brał udział w wyprawach na Anglię, która przez długi czas była celem wikingów. W swojej pierwszej wyprawie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku z flotą złożoną z dziewięćdziesięciu trzech statków otrzymał od Anglików daninę w wysokości dziesięciu tysięcy funtów srebra. Pomimo obietnic wziął udział w kolejnym najazdu trzy lata później, co przyniosło mu jeszcze większy łup i sławę. Te wyprawy uwieczniły jego imię i stały się podstawą dalszej kariery, która doprowadziła do korony Norwegii. Tron otrzymał dzięki wsparciu buntowników, którzy zaoferowali mu władzę po śmierci prawowitego władcy. Władza królewska silnie wpłynęła na jego ambicje i zachowanie, co stało się widoczne w relacjach ze Światosławą. Kiedy Światosława zaproponowała mu małżeństwo, Olaf już jako król Norwegii postawił warunek, który zmienił dynamikę ich relacji. Zażądał tronu Szwecji, co postawiło Światosławę w trudnej sytuacji.
i zmieniło sytuację polityczną. Władza i podważanie przyszłych praw jej syna do korony były nie do przyjęcia. Takie zagrożenie mogło przemienić miłość Światosławy w wrogość i nienawiść. Jednak Olaf posunął się dalej i przemienił uczucia Światosławy w otwartą nienawiść. Nagle zaatakował Szwecję, próbując porwać Światosławę dla swojej woli. Ten agresywny czyn nie powiódł się z powodu zdecydowanego oporu Szwedów. Co więcej, wzmocnił upokorzenie Światosławy i jej gniew. Światosława, używając sprytu i talentu dyplomatycznego, zrealizowała plan o głębokich konsekwencjach politycznych w regionie bałtyckim. Wykorzystując moment, wyszła za mąż za Svena Wilobrodego, króla Danii, niedawno owdowiałego, który również mógł być Słowianinem. Sven stał się nie tylko jej mężem, ale także jednym z jej mścicieli dzięki działaniom Światosławy. Światosława, dzięki swoim umiejętnościom negocjacyjnym i strategicznym, stworzyła koalicję Duńczyków, Szwedów i Polan do wspólnej walki z Norwegią. Jej zdolność do skłócenia byłych przyjaciół S F A i Olafa oraz nastawienia kilku nadbrzeżnych narodów pozostaje tajemnicą świadczącą o jej wyjątkowych talentach dyplomatycznych. Jednym z najbardziej zdumiewających aspektów jej działalności był wpływ na S F A w kwestiach religii, mimo jego znanej surowości wobec chrześcijan. Pod wpływem Światosławy stosunek do chrześcijaństwa zmienił się, stając się zadziwiająco tolerancyjnym wobec nowej wiary. Ta zmiana mogła być równie trudna jak stworzenie koalicji przeciwko Norwegii. To dodatkowo podkreśla wpływ Światosławy na jej męża i politykę regionu. W tysiąc pierwszym roku na kontynencie europejskim odbył się zjazd gnieźnieński, ważny etap w historii Polski. W tym czasie na północy Europy rozegrała się dramatyczna scena. Wielka bitwa morska pod Fulkare, znana jako Bitwa Trzech Królów. To sprawiło, że wynik bitwy był praktycznie przesądzony od samego początku. Walka była zaciekła i brutalna, typowa dla konfliktów wikingów, gdzie obie strony wykazywały odwagę i lekceważyły śmierć. Dramatyzm sytuacji Olafa potęgował fakt, że jego statki były jeden po drugim niszczone ogniem wroga lub przejmowane w walce wręcz. Ostatecznie ostatni statek z Olafem na pokładzie został otoczony przez wrogie okręty, które desperacko próbowały przebić się przez pierścień przeciwników. W beznadziejnej sytuacji Olaf podjął decyzję godną wikinga. Skoczył do morza, aby uniknąć niewoli. Ten czyn później nazwano królewskim skokiem. Królewski skok na zawsze wszedł do tradycji skandynawskiej jako symbol odwagi i determinacji. Bitwa pod Podfolder zakończyła panowanie Olafa Pona. Ta bitwa miała dalekosiężne konsekwencje dla historii Skandynawii, zmieniając równowagę sił w regionie. Świętosława, choć nieobecna na miejscu walki, poczuła satysfakcję. Widziała upadek mężczyzny, z którym kiedyś wiązała nadzieję na wspólną przyszłość. Świętosława po tragicznych wydarzeniach swojego życia nie potrafiła odczuwać prawdziwej miłości do kolejnego męża. Jej nowy małżonek, Swa Widłobodry, był politycznie korzystnym małżeństwem, które przyniosło pięcioro dzieci, w tym córkę nazwaną imieniem matki, a także synów Kanuta i Haralda. Dwóch synów, Kanut i Harald, było przeznaczonych do objęcia koron. Pomimo wypełniania obowiązków matki i żony, Świętosława robiła to bez większego entuzjazmu. Prawdopodobnie było to odczuwalne przez otoczenie. Z biegiem lat relacje między małżonkami stawały się coraz bardziej napięte. Urga, kronikarz i historyk, pozostawił zapisy o tej rodzinie. Nikt nie potrafił zrozumieć ani tajemniczości północnych ziem, ani okrucieństwa miejscowej ludności objawianego w tych rejonach. Przyroda i ludzie tutaj wydawali się dziwni i surowi. Pominę szczegóły i krótko wspomnę o tym jaszczurzym potomstwie, czyli o synach tego Swena, których urodziła córka księcia Mieszka Pierwszego, siostra syna i następcy Bolesława. Jej synowie bardzo przypominali ojca pod każdym względem, jak pisał T T M. Synowie Świętosławy, Harald i Kanut, odziedziczyli po matce nie tylko królewską krew. Otrzymali także los wielkich czynów.
Harald drugi, będąc przyrodnim bratem Olafa, był przeznaczony do rządzenia w Szwecji, kontynuując linię dynastyczną. Harald przeszedł do annałów historii jako jeden z wybitnych władców Danii i jako zdobywca Anglii, osiągając to, co udało się nielicznym przed nim. Jego panowanie nad Anglią rozpoczęło się na długo przed słynnym podbojem Wilhelma Zdobywcy. Kanut, który nie miał jeszcze dwudziestu lat, podjął wyzwanie pokonania anglosaskiego króla Ethelreda drugiego, który był wobec niego bezsilny. W przeciwieństwie do wielu innych wikingów, w tym Olafa Tryggvasona, Kanut nie ograniczył się do zbierania daniny, tradycyjnego okupu za pokój i zaprzestanie najazdów. Zamiast tego postanowił założyć własne królestwo na angielskiej ziemi, co świadczyło o jego ambicjach i dalekosiężnej wizji. Kanut Wielki nie tylko podporządkował Anglię, ale także zjednoczył pod swoją władzą Danię, Norwegię, a częściowo także Szwecję. Jego panowanie stało się epoką jedności i potęgi w Skandynawii i Anglii, odzwierciedlając ambicje i dalekowzroczność wielkiego króla. Tworząc imperium, które na krótko, ale znacząco zmieniło układ sił w północnej Europie, Świętosława przeżyła serię dramatycznych wydarzeń w swoim życiu. Po wygnaniu przez męża, Swa Widłobrody, znalazła schronienie najpierw na dworze swojego syna Olafa w Szwecji. Następnie była u boku swojego brata, Chrobrego, w Gnieźnie. Nie mogąc znieść jej silnego charakteru, postąpił z nią brutalnie. W tamtej brutalnej epoce wielu władców postępowało ze swoimi małżonkami podobnie. Mordowali ich, kierowali do klasztorów lub odsyłali do rodziców. Świętosława nie miała szczęścia do mężów, ale znalazła pocieszenie w synach. Pomimo wrodzonego okrucieństwa byli do niej mocno przywiązani i nigdy jej nie zawiedli. Kanut Wielki, znany ze szczególnego bestialstwa, potrafił bez mrugnięcia okiem zgładzić swojego długoletniego przyjaciela Idrię. Jego dzieci, odgrywające rolę surowego, ale życzliwego wujka, wysłały na dwór Bolesława prośbę o ich zabicie. Bolesław, choć okrutny w życiu, nigdy nie skierował swojego okrucieństwa wobec niewinnych dzieci, i odmówił spełnienia nieludzkiej prośby siostrzeńca. Data śmierci Świętosławy, mimo jej ważnej roli w historii Skandynawii i Europy, pozostaje nieznana. Jest jednak pewne, że jej miejsce spoczynku znajduje się w Londynie, co świadczy o jej pozycji i wpływach, jakie zdobyła w życiu. W życiu istnieje możliwość dożycia śmierci swoich dwóch synów, Harolda drugiego, który zmarł w określonym roku, oraz Olafa, którego życie zakończyło się w roku tysiąc dwudziestym drugim. Obaj zmarli stosunkowo młodo, co mogło silnie wpłynąć na ostatnie lata życia Światosławy. Kanut Wielki, jej najbardziej zdolny, okrutny i dumny syn, przeżył ją. Kanut kontynuował i rozwijał dziedzictwo swojej matki z okrucieństwem i polityczną przebiegłością. Stało się to kulminacją wpływów dynastii, do której należała Światosława. Światosława, postać o niezwykłej sile charakteru i determinacji, pozostaje jedną z najbardziej fascynujących kobiet średniowiecza. Jej życie pełne jest politycznych małżeństw i dramatycznych wyborów. Macierzyńska troska odzwierciedlała złożoną naturę politycznych i społecznych realiów tamtych czasów. Pomimo strat z mężami, znajdowała pocieszenie i dumę w swoich dzieciach, szczególnie w Kanucie Wielkim, który osiągnął znaczące sukcesy na arenie międzynarodowej. Światosława, choć często pozostawała w cieniu mężów i synów, wykazała się niezwykłą wytrwałością. Jej wpływ ukształtował historię Skandynawii i Anglii, pozostawiając trwały ślad w kronikach historii. Dziękujemy za wysłuchanie opowieści o Światosławie. Ta historia oparta jest na książce Sławomira Lesniewskiego Kłótliwy ród Piastów, którą serdecznie polecamy. W następnym odcinku przyjrzymy się bliżej losom Bolesława Chrobrego. Do zobaczenia.